Maciej Gołusza, Ojcowie kropka p l. Chciałbym wrócić do sprawy opieki naprzemiennej. Chciałbym zaznaczyć przede wszystkim to, że żeby była taka sytuacja, że na wniosek jednego z rodziców, tak jak jest we wszystkich krajach, które wprowadziły to, a nie jak u nas proponowano na, za zgodą obo, obopólną rodziców, gdzie byłby to oczywiście martwy przepis, który by nie działał w ogóle. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, chciałbym uwidocznić jak najbardziej łańcuszek, które działają po prostu instytucje państwowe, działające po prostu na rzecz dzieci i rodziny. Czyli chodzi mi o sądy, właśnie o R O D K i o kuratorów sądowych. Zaczyna się przeważnie od tego, że następuje w, rodzic, w sądach rodzinnych przyznanie, powiedzmy, opieki na dziecka, ma, mamie nad dzieckiem i miejsce pobytu. Potem następuje coś takiego jak y, możliwość wydawania dziecka, czy po prostu y, zabierania dziecka przez ojca, gdzie oczywiście jest to nierespektowane przez mamę. Kurator sądowy oczywiście na to nie reaguje, nawet doradzając mamom, że po prostu to jest martwe, nikt tego nie wyegzekwuje, nie ma takiej możliwości. Następnie potem jest taka sytuacja, że wprowadza się mediatora y, między małżonkami jeszcze, powiedzmy, lub rodzicami. I następuje taka sytuacja, że mediator jest oczywiście z R O D K u i wręcz namawia ojca do rezygnacji po prostu ze swoich praw i kontaktów. Na, potem następuje diagno-, diagnostyka dziecka i kontaktów dziecka razem z ojcem, gdzie po niewidzeniu się, powiedzmy, ojca razem z dzieckiem przez rok, może dwa, może trzy nawet lata, bo tyle to trwa. Najszybsze takie po prostu konsultacje zlecone przez sąd to jest około pół roku. Niestety psycholodzy z R O D K wyrażają opinię, że nie ma więzi uczuciowych między ojcem i dzieckiem i nie należy po prostu jednak dalej tych więzi zacieśniać. Tak to wygląda niestety u nas. To jest taki łańcuszek, który działa po prostu schematycznie. Dziękuję bardzo.